Cześć, tu Justyna. Ostatnio spodobało mi się robienie ozdób i dekoracji własnoręcznie, dlatego pokażę, jak zrobiłam materiałowe literki tworzące imię mojego synka. To, czego będziemy potrzebować, to między innymi wata, nitka i igła oczywiście, nożyczki, sznurek jutowy, materiał, z którego będą wykonane literki oraz szablon literek do wycięcia. I od tego zacznę. Wycinam szablony liter. Odwracam materiał na lewą stronę. Rozkładam litery na materiale. Staram się to robić tak, żeby dłuższe krawędzie były przy przeszyciach, bo nie mam maszyny i będę szyć ręcznie, więc chcę sobie zaoszczędzić pracy. Odrysowuję litery na materiale. Wycinam litery nieco dalej niż narysowałam, żeby mieć nieco zapasu. Szyję, starając się podążać za narysowanymi kształtami, pamiętając, żeby zostawić otwór, przez który będę wciskać watę.
Odwracam literę na prawą stronę. Napycham literę watą, staram się to robić równomiernie i ściśle. Kiedy już litera jest wypchana, zaszywam otwór. Odwracam literę i przyszywam do niej pętelkę. Analogicznie postępuję z kolejnymi literami. Jak widać, moje literki nie są idealne, ale nie o to w tym chodziło. Chciałam zrobić dla mojego synka coś własnoręcznie i dlatego bardzo się cieszę z efektu. Koszt yy, był bardzo niski w porównaniu do tego, co można kupić w internecie, ponieważ tak naprawdę jedyne, co kupiłam, to była wata i yy, powłoczka od Jaśka, co wyszło mnie około czterech złotych. Więc myślę, że to naprawdę niewielki koszt. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Możesz też napisać komentarz, chętnie dowiem się, co sądzisz. Wpadaj na Instagrama. Do następnego. Pa!